A co tu się dzieje? Kto to? Cześć, witajcie na moim kanale. Dawno nie nagrałem Fortnite'a. Mała przerwa. I tu takie coś. Strój Kapitana Ameryki. Uuu. I zagramy sobie zaraz kolejne wyzwania karnetu. O, już są kolejne do zrobienia. Złap ryby różnych gatunków w jednym meczu. Użyj wędki, by popływać za łuperkiem przy płotnych piaskach. Tamto zadanie mi nie zostało zaliczone, nie wiem czemu. Zaliczyło mi najpierw co innego. Są już wyzwania tygodnia trzeciego, a ja jeszcze nie skończyłem wyzwania tygodnia drugiego. Więc postaram się zrobić dzisiaj jak najwięcej wyzwań, których jest od groma. Ale zanim zaczniemy, przypominam wam, że na stronie, kanale, znaczy tacon.pl jest konkurs na PaySafeCard. Wygrywają dwie osoby. Chodźcie. Dobra, lecimy. No to może najpierw zrobimy te rybki. Rybki będą łatwe. Łupy rekin, dobra. Nie wiem, czy to wszystko zapamiętam. Ja no chciałem to najpierw użyty rolę u władzy. W zielonych żywopłotach. Może najpierw zielone żywopłoty. Trapa magiorów główkę. W sadzie. Trochę tego jest. Dobra, lecimy. Zobaczymy, ile nam się uda zrobić w jednym odcinku. Gdzie są te zielone żywopłoty? Tam są, dobra. Zobaczymy, ile nam się uda zrobić w tym odcinku wyzwań. Robimy je na maksa. A pamiętajcie, dajcie dziękowanie dla kierowcy. Chyba że myślę, że to będzie dobre miejsce. Co tam trzeba? Amunicję, tak? Dużo mi tam nie brakuje. No już tam lecą, już będą mi skrzynki zabierać, no. Nie możesz gdzie indziej lecieć? Jeszcze nie zrobiłem drugiego tygodnia, no dajcie chłopaki zrobić. Nie ma żadnej. Ale spadłem! Widzicie to? Dopiero. Gdzie ty idziesz? Dobra. Ja mam broń. Ale nie widzę żadnej. Amo. A skrzynie, dobra, skrzynie też się liczą. Była jedna tam. Daj, że tu nic nie będzie.
Łażą wszędzie, kurde, dajcie zrobić misję, no. O, tu nikogo nie było. Dobra, ile jeszcze? Jeszcze dwa. Gdzieś tu jest skrzynia, żebym miał zaliczone. Kiedy nie mogę szukać. Zawsze coś są. Jest. Jest zaliczone, dobra. Lecimy teraz gdzie? Na płotne piaski, na rekina. To są wędki. A zamiast czego? Ile to mam ryb złapać? Dwa gatunki. O! Patrzcie, jaki ładny. I jest zadanie. O kurde, co tu wziąć? To? No, nie wiem, dobra. Zostawię to jak teraz. O nie, strefa. Nie zrobię tego. Z rekinem. No i nie ma rekina, no. O, jest! Chodź, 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 chodź. Zmień miejsce. No dawaj. Nie bądź żyła. On coś ma? On coś ma? Ty, on jest złoty? Dobra. Super. Sprawdzimy, co ma. Musimy go ciachnąć. To jest zeżar. Dobra, gdzieś go tutaj ciachniemy może. No skacz, skacz. Tu chodź.
No nie uciekaj. Kurde. Fuck, uciekł. Ale nie, będzie mnie gonił, będzie mnie gonił, będzie mnie gonił, chodź. Gdzie on jest? O, jest, jest. Gdzie on jest? Całą amunicję na niego wydam, a się okaże, że tam nic nie będzie ciekawego. No chodź, chodź. Jest, co masz? Trzeba. Dobra, jakie mamy zadania? Farma Furii. Likwidacja władzy. O nie! Gdzie moja motorwa? I teraz już nie będę jej szukał. Zdążę? Nie zdążę tylko rozwalić. Chociaż może... Dobra, zdążyłem. Uff. Tam ktoś jest? Też mi się wydaje. Co on tu robił? I co on tu ma dla mnie? Coś fajnego nawet. Ej, rakietnica! Czy nie miałem? To nadaje? Dobra, uciekamy stąd. Znowu... Bananek. Nie, ja nie miałem strzelać z tego gówna. O, zabił go tamten jakiś. Zmienimy sobie snajperkę.
No ale mamy ukończony powrót do lobby. Co tu mamy ukończone? Morskie szaka. Emotka. Sztandar. Nowa ikona twojego sztandaru. Możesz przyjąć przez ten. Co to jest? Już miałem ten styl. Dodatkowa wersja stroju. Mhm. Dziwne. Ja bym tu już miał. Tu jest trójząb. Dobra, no i co za zadania nam zostały? Czyli mamy wszystkie z Aquamana, wszystkie trzy gotowe. Tu nic nie zrobiłem. Tu jedno. Tu mam. Wszystkie wyzwania. A, to są wszystkie, dobra. Lecimy te w drugiego tygodnia. Tu mamy to jeszcze. Likwidację 3. Traf pomagierów w głowę fortyli. Zbierz lub zjesz przekąski w sadzie. Dobra, to lecimy na sad. Dawać, mój helikopter jest. Dawaj. Co to jest dół kuszących kominów? Na dole kurzących kominów. Czy mam wlecieć do środka? No i lak. O! Robiłem to. Ale nie wiem, co się stało tak naprawdę, bo miałem laga. Ktoś mnie zestrzelił jeszcze. Ale mam nowy poziom. <laughs> Jest. Ulepszony koloru nasadki. Na paluszkach. Bierzemy sobie to na paluszkach. Dobra, to lecimy na sad zbierać jabłka. To jest. Tu już.
Tak. Mam tylko je zebrać, dobra. Ja chcę tylko jabłka pozbierać, a tu się tak nawalają. I tam się. Aha. Są te. Mogę jabłka sobie pozbierać. Kurde, po co traciłem amunicję tego. No jeszcze jeden. O Jezu. Wiem, że jest pełny. Czekasz, co tu brać? Jabłka miałem znaleźć. Bierz. Bierz. Też mogę drugi raz podnieść? Dobra, jest wykonane. Dobra, teraz powoli. Szturmowiec, to. To co to jest? Bomba. Dobra, idziemy sobie stąd. Po drodze farmia fur, jest coś do zrobienia. Obrażenia z pola w kukurydzy na pola kukurydzy na z pola kukurydzy na farmie. Muszę iść na farmę kukurydzy. Mam zadaj obrażenia z pola kukurydzy na farmie. Ale komu? Nikogo nie ma. Dobra, łódka, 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 panie, łódka, panie, łódka. Ja nie mogę. Matko boska. Może tyrolkę zrobię. A? Czy tyle razy? A można w to z powrotem? Nie. Aha. Można w to? A można.
Ko tu nie ma, taka cisza. Kurde, idzie ta. Nie zdążę tej trolki. Nie, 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 nie chcę z tą walczyć. Ja chcę trolkę. Ile tej trolki mi zostanie? Nie, już idzie. Myślałem, że go nie zabiję. Jakiś bot był większy niż ja. Może by się warto nachlać tego. No i tu już nic pewnie nie zrobię z zadań. O ty. Ło, mnie sok. Zobaczcie, jestem cienki. Ale zjadłem sadzonki w sadzie przekąski. Odebrałem ulepszenie czaszy. Super. Albo to zrobimy najpierw gasnące gaje i zalewie zastoju. Jest ten, gdzie jest gaj? Jezu, tutaj tyle jest teraz. Kurde, naprawdę nie ma... A nie, myślałem, że strzelają. O, tam była pompka. No, wszystko spadło.
Kikolo. I to był bot. Na 100%. Żeby mi dać szansę. Nie? Amunicja. Jeszcze trzy. No jest. Jeszcze 4. Rakietnica. Co ta rakietnica daje? Kurde, czuję, jakby po mnie chodził. On tam jest. Las. Co to właśnie ta rakietnica daje? Kto mi powie? Aha. Pokazuje, gdzie to jest, tak? Dobra, fajne. No i mamy gotowe. No. I kończymy na tym odcineczek. To i to trzeba było zrobić, to i to się udało. Elo.